Jesteśmy właśnie na pogrzebie Jerzego Urbana. E, w- tutaj jest, e, widzę, kwatera rodziny.
Zapraszamy, tak, czekają na Państwa tutaj cierpliwie. Bardzo proszę.
Pogrzeb, jest transparent. Są przeciwnicy, są zwolennicy.
Tak, tak, czekamy oczywiście.
Przepraszam. I tak wygląda pogrzeb Jerzego Urbana. Tak wygląda pani, która prowadziła tą ceremonię. Tutaj widzę, że jakieś są problemy z głośnością. Przejdźmy dalej. Wróćmy, żeby tu już nie zasłaniać fotoreporterom. Szanowni Państwo, trwa ostatnia część pogrzebu. Przez cały pogrzeb bardzo dużo przeprowadziliśmy wiele wywiadów z uczestnikami.